Miłego poranku. Ja jadę dzisiaj na Morskie Oko. Tak, wystarczy. Został mi jeden łyk kawy. I tak, kawa jest gotowa. Mam <laughs> czapkę. Jestem w shortach. Wzięłam sobie bluzę, ale no oczywiście okulary.
Мам, это выкидывать?
Tak. <coughs> Gotówka. Spodnie. Z dwu, po prostu spodnie. Co jeszcze? Powerbank. Kawę. A, jeszcze obuwie. Co będzie na nogach? Na nogach będą Timberlandy, bo oni mają taką podeszwę akurat dla gór i e, bardzo wysokie, w sensie zafiksują mi stopę. Tak, niczego z jedzenia brać nie będziemy. E, wiem, że na, na górze tam w schronisku można będzie zjeść i ja bardzo chcę. E, już marzę o fasolce. Fasolce chyba po bretońsku. E, na dole też chyba pamiętam coś było. No, a póki będziemy jechać do Zakopanego, no parę stacji benzynowych też e, można zwiedzić. I chyba tyle. Tak, nie zwracamy uwagi na moją gwiazdę. <laughs> Mam e, pryszcz. I córka mi podzieliła się ze mną, córka ze mną podzieliła się takimi naklejkami. E, przy, zajechaliśmy do Maku. I co mogę powiedzieć? Śniadanie w Maku niepyszne. Mm-mm. Zamówiła jakieś sobie, mm, ja nie wiem nawet jak to nazywa się, no nie muffin, z awokado, kanapkę z awokado. Naprawdę nie, bardzo niepyszna.
A, jeszcze nie dojechaliśmy do parkingu. Zostało nam parę minut, chyba trzy. No i zjechaliśmy z góry i tutaj oczywiście stała policja. Zatrzymali z, w moim języku to nazywa się z radarem. Prędkość nasza była siedemdziesiąt cztery, można było jechać tylko pięćdziesiąt. Za prze, przekręcenie tej, tej skali, nie skali, trzysta złotych mandatu i pięć punktów karnych naliczono. Pierwszy raz. To jest pierwszy mandat. A u Rity, u mnie też, no w sensie nigdy nie, zatrzyma, nie zatrzymywali nas, ani w Italii, no ja nie jeżdżę jeszcze tak często. E, szkoda, bardzo szkoda, bardzo nieprzyjemnie. Zaczęła się przygoda, trzysta złotych. No i teraz chyba będą wypisywać e, papiery. Protokół. A, chyba ja wam wszystko wytłumaczę później, bo jestem trochę, <laughs> bo za dużo teraz ludzi i takie trochę zamieszanie. Zobaczcie, ile busów. E, parking. Zaparkowaliśmy auto w siedmiu kilometrach od wejścia do Morskiego Oka. To nie wszystko. Mieliśmy jeszcze szczęście, bo przyjechaliśmy na pierwszy parking. Po pierwsze zrobili rezerwację online. Kosztowało to trzydzieści pięć złotych. Kiedy przyjechaliśmy, powiedzieli nam, przepraszam, nie ma miejsc. Jedźcie dalej, tam za zakrętem z lewej strony. Okej. Przyjechaliśmy tam i tam znalazło się tylko jedno miejsce parkingowe. Akurat przy, przy samym wjeździe. No i autobus, plus minus taki samy, odwozi już do Morskiego Okna. Ok, okna. <laughs> Oka. Słuchajcie, um, na stronie internetowej było napisane, że ten bus um, kierowca bierze opłatę osobno, ale przyjechaliśmy za darmo. E, nie pytałam, komu muszę oddać pieniążki. U mnie nie zapytali, ja też nie chciałam pytać.
Не, у меня не, мобильная сеть, сеть вроде бы есть, И, и
I początek. Tutaj widać parking i początek trasy. Ojejku, co za kolejki. Na co czekają? Chyba czekają na konie. Nie pojedziemy na koniach ani do góry, ani w dół. Chociaż była propozycja, żeby do góry pojechać na koniach, ale naprawdę szkoda. A i jeszcze, wiecie, że teraz w Krakowie bardzo dużo turystów z, ze wschodu, nie wschodu, nie wiem jak nazywać, Arabów. E, dlaczego? Bo słyszałam, że e, mamy, mamy trzy chyba loty dziennie, codziennie przylatują do Krakowa. Dlatego w Krakowie, w samym Krakowie i do Zakopanego przyjeżdżają bardzo, bardzo, no teraz można spotkać bardzo, bardzo dużo turystów takich, e, jakich. I tak zdecydowaliśmy, że idziemy inną trasą. Idziemy, e, trasa nazywa się e, Pięciu Stawów. I tak już, <laughs> już tak ciężko. E, tak, zapamiętujemy, która ona jest. Zielona. No to nam tutaj. Nam, tak, zielona. Huh. Idziemy. Myślę, że my gdzieś na środku. Co mogę powiedzieć? Jest ciężko, naprawdę, bo na Morskie Oko, taka zwykła trasa, ona idzie po prostu asfaltem. A tutaj cały czas albo kamienie, albo ziemia i cały czas w górę, w górę, w górę, w górę. I dosyć tak um, w общем, резко w górę. Huh.
Patrzcie, kogo spotkaliśmy. To jest lisek. Widzicie? Uj, tak. Taki chodzi, nikogo nie boi się. Oj. Trasa z zielonego koloru zmienia się na czarny, no w sensie na Dolinę Pięciu Stawów. I nie <laughs> zdecydowaliśmy, że nie pójdziemy te, tą czarną trasą, pójdziemy zieloną, a zielona idzie na wodospad. O, teraz będą wszyscy robić zdjęcia, a my będziemy nagrywać. Dwie godziny czterdzieści minut i jesteśmy na wodospadzie. Teraz pokażę wam przepiękny widok. Nie wiem, czy zdążę! Tu widać jedno jezioro, staw. Nie, Dolina Pięciu Stawów, to znaczy drugie. Gdzieś jeszcze musi być trzecie, czwarte i piąte. I to jest trzecie. I tam jest schronisko. W końcu. Do schroniska na pięciu stawach doszliśmy za trzy godziny pięćdziesiąt minut. Płatność tutaj można i gotówką, i oczywiście kartą, chociaż wszyscy mi mówili, żebym wzięłam gotówkę. I spełniło się moje marzenie, fasolka po bretońsku. No w końcu doczekałam się.
To twój, czekaj. To twój, bo tu masz...
To też mój?
Dwa wzięłaś?
Tak?
O.
Dwie lemoniady.
Ja myślałam, że coś, wiesz?
Mhm. A jeszcze mam e, jeszcze co? Opalizny? Opal, opalona jestem po plecach.
Palone.
Da się zrobić?
Kiedy szliśmy do góry, nie wybraliśmy czarną trasę, bo tam było czterdzieści minut i bardzo, bardzo e, taki, mm, e, nie wiem jak to, kruтой podjom. Ale kiedy będziemy schodzić na dół, to tylko dwadzieścia pięć minut. No i teoretycznie nie musi być tak ciężko, ale no trochę, <laughs> trochę będzie.